Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Moi drodzy, drugi vlog na temat robienia wagi. Ogólnie idzie jak krew z nosa. Nie jestem zadowolony, ale właśnie bujniemy się na wagę, zobaczymy, jak to wygląda. Nieźle, ale będę musiał się odwadniać, czego kurwa nie lubię. No, tu mamy wagę. Spójrzmy, jak to wygląda. Jestem nacho, ale jak mam się gdzieś przygotowywać pod jakikolwiek turniej czy walkę, no to nacho raczej chujowo się walczy. Dobra, zróbmy pomiar mały. O ty kurwa. Ma być 86 do soboty, mamy czwartek. Kurwa, jaka susza. No i moi drodzy, jeśli to idzie jak z dupy, to mamy czwartek. Czwartek, piątek. No, będzie trzeba... Węglowodany ucinamy praktycznie do zera. No, dieta tylko białko, tłuszcze. I troszeczkę będę musiał się przygłodzić, ponieważ tej wody powinno zejść tak z 2,5 kilo. No, a nie 4. Będę wypompowany, kurwa, nie zdążę się naładować. Wagę mam o 17 chyba 30 czy 18 w sobotę wieczorem, a w niedzielę już w porannych godzinach będzie ta waleczka, więc moi drodzy, no nie zdążę się doładować. Pytałem kolegów po fachu, nie zdążę się po prostu nawodnić. Znaczy zdążę się nawodnić, ale nie będę po prostu w pełni mocy, więc postanowiłem sobie tego zaoszczędzić i muszę troszeczkę się przygłodzić. No zobaczymy, jak się to odbije. Na razie jestem po trzech ciężkich treningach. Dzisiaj już taki leciutki, w piątek nic nie robię, w sobotę też nic nie robię, nie? Będę w Warszawie, także będę na targach FIWE. Targi FIWE, tak, gdzie się spotykają sami kulturyści. I oczywiście nagramy te wszystkie kurestwo, co tam będzie się działo i lans. No bo po to tam ludzie jeżdżą. Też tam jadę się polansować. Nie no, świruję. Dobra, także to by było. No, coś tam nagramy. Pokażę Wam jedzonko, jak wygląda na takiej diecie. Dużo warzyw, moi drodzy, pomidorów. Bazuję na pomidorach, ponieważ tak bardzo nie spinają. No, pomidorki rzucimy. Mięsko rzucimy. Kurwa, jak zwykle niewyspany. I na szybko od strony kuchni. Tu mamy cebulkę. Dodajemy do tego takiego wielkiego ogóra. Nie no, świruję to cukinia. I pomidorek. Pół pomidorka, kilka plasterków, no i 3 jajka. Tak to będzie wyglądać. Kuchnia dalej polowa, bo dalej remonty. Ale nic, nie ma się co wstydzić. Trzeba jechać, kurwa, z koksem. No powiem Wam, że śniadanko to już doszedłem do perfekcji.
Fajne smaki. Pomidor, cukinia, cebulka, jajko. Jeszcze mam tu takie przyprawki, sobie domieszam, żeby to miało lepszy smak. No i do tego sól. Tak zrobimy. Fajnie to wygląda, fajnie smakuje. No tak szczerze już powinienem wchodzić na 2 jajka, a dalej wpierdalam 3. Jeżeli jutro rano waga się nie zmieni, wchodzę na 2 jajka. Niestety, trzeba będzie uszczuplić to żarcie. Gorzej mi wychodzi z obiadami i tak dalej. Ja lubię takie rzadkie. Gorzej wychodzi z obiadami, ale też sobie damy radę. Dzisiaj bez węglowodanów. Same mięso, orzechy. No. Orzechy jako tłuszcze. Tak to wygląda. Zajebiście. Godzina 21. Zobaczcie. Same mięsko smażymy. Ketoza dzisiaj cały dzień. Waga po treningu dalej 90 kg. Jeśli tutaj chodzi o sól, używam himalajską. Sól cały czas ciągnę do końca, do soboty ciągnę sól, dopiero w sobotę, do piątku wieczora ciągnę sól. W sobotę już całkowicie odrzucam sól. Będzie samo mięsko przez cały dzień i będziemy pozbywać się wody. Bo jak wiecie, sól pozwala na zatrzymanie wody w organizmie. Sorry. No a wody musimy się pozbyć tylko w jeden konkretny dzień. Także dalej mamy 4 kg do zrzucenia. Tutaj sobie podjem jakiś pomidorek, ogórek. To mój ostatni posiłek. No i do rana nie jemy nic. Przez noc powinno zejść około 2 kg. Zobaczymy, właśnie to dzisiaj zmonitoruję. Wagę przed i wagę rano. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Oczywiście nagram, żeby się wstrzelić idealnie w wagę i zachować jak najwięcej siły. Tak właśnie dzisiaj ten vlog na tym polega. No sorry za amatorskie filmiki, ale ponoć takie najlepsze, nie? Najlepsze to, że nie miałem treningu dzisiaj stójkowego, tylko parter. No ale trenuję MMA. K1 jest po prostu wyrywkowo, bo tak chcę. Bo mam ochotę sprawdzenia się. No, także ciśniemy dalej. Tak wygląda, moi drodzy, posiłek. Ogórek, pomidor, kurczak. No jeśli chodzi o tłuszcze, to dorzucam sobie masło orzechowe. No i tak przez cały kurwa dzień. To jest właśnie dieta, to jest tak zwana właśnie ta ketoza. Tłuszcze, białko, no i kurwa warzywa. I waga powinna lecieć. Jeżeli tak 5 dni bym przyciął, powinno lecieć w dół. Ale będę przycinał tak dwa, góra 3 dni, żeby zachować energię. Naprawdę jest ciężko. Robimy pomiar nocny.
91. No i zobaczymy, ile rano będzie Wam moja waga wynosić na czczo. Zobaczymy, ile zejdzie przez noc. Taki kurwa sucharek. No i mamy, moi drodzy, poranek. Chuja spadło ze 2 kilo. Jest tragedia. Żywieniowe na dzisiaj. Pomidor, kurczak, no i orzeszki. To w sumie tylko idzie przez cały dzień. I od wieczora już będziemy zrzucać wodę delikatnie. Zobaczymy jutro, jaka będzie waga. I moi drodzy, badania lekarskie są. Ubezpieczenie NNW jest. Więc pora tylko zrobić wagę. Jak widzieliście, 4 kilo do zrzucenia. Około 20 odcinam wodę. Jutro wstanę rano. Zobaczymy, jak to będzie się monitorowało. Podejrzewam, że te 88, 87 może być rano. No i te kilo, półtora powinno zejść w ciągu dnia, ponieważ mamy koło 18 na drugi dzień, jest waga. Muszę mieć tam 86. Także myślę, że się wyrobię spokojnie. Powinno być zajebiście. W niedzielę start. Waleczka, tylko jedna. Zobaczymy, jak będzie. Pierwszy raz w tej formule po prostu zawalczę. Jestem ciekaw w ogóle ringu, jak to będzie się odbywać. Robię to dla siebie, tak jak mówiłem. Powinno być dobrze. I tak jadę do Warszawy na targi FIWE. Właśnie, widzimy się na FIWE. Gdzieś tam będę krążył. Jak mi będzie się dopierdalać, że jestem mały, to przez to, że się odwadniam. Także widzimy się na FIWE. W niedzielę też będę. No zobaczymy, jak się po tych zawodach będę czuł, ale też myślę, że przyjadę. Ogólnie weekend w Warszawie zapowiada się ciekawie. Wieczorem może KSW sobie obejrzę. Zapraszam również na Instagrama, fanpage'a i do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Poleci kolejny filmik, czy pojutrze wrzucę waleczkę, wrzucę wagę, jak to wszystko przebiegało. Kurwa, psy stoją. O wy kurwy jebane. Nie no, jadę przepisowo. Haha, nie jebli mnie. Łapią na fotoradar. Więc policji nie obrażałem. To był fotomontaż. Także do zobaczenia w ten weekend już na FIWE. Wiem, że tam będą moi fani. I oczywiście dziękuję za to, za te miłe komentarze. Fajnie, że trzymacie kciuki. Obiecuję, że dam z siebie wszystko. Po to przecież nakurwiam, żeby dać z siebie wszystko, nie? Dobra, do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam.